San Jacobo to hiszpański kotlet schabowy nadziewany szynką z jamon serrano i serkiem. Ja użyłem włoskiej mozzarelli. Przygotowanie tej popularnej hiszpańskiej potrawy zaczynam od pokrojenia mięsa. Używam schaba bez kości. Kroję go najpierw nie przekrajając do końca, a następnie kotlet już do końca, tworząc tak jakby otwartą książkę. I tak pokrojone kotleciki otwarte układam pod folią i ubijam za pomocą najprymitywniejszego narzędzia w kuchni – tuczka do mięsa. Następnie ściągam z nich folię i przyprawiam najpierw świeżo zmielonym pieprzem, a później solą. Aż wreszcie układam na nich składnik, który bardzo podniesie smak. Długo dojrzewającą, wspaniałą i aromatyczną szynkę jamon serrano. A na połowę szynki układam małą garstkę utartej mozzarelli, może też być inny ser. Następnie wszystko składam. Tak jak mieliśmy otwartą książkę, to ją zamykamy. Można jeszcze uderzyć kilka razy tuczkiem po rantach, żeby się lepiej zakleiły. Jeszcze tylko przyprawiam z zewnątrz tak samo świeżo zmielonym pieprzem i solą i zabieram się za panierowanie. A panieruję w sposób klasyczny. Najpierw mąka, później rozbełtane jajko, a na końcu bułka tarta. Po bułce możemy kotleta trochę pouciskać, żeby nam się lepiej zlepił. I smażenie. Rozgrzewamy olej na patelni i układamy nasze kotleciki. A po mniej więcej trzech minutach smażenia, kiedy nam się ładnie złoto-brązowieją, przekładamy na drugą stronę i smażymy też trzy minuty. Po czym wykładamy na talerz, przecinamy na pół i podajemy z hiszpańską sałatką z pieczonych warzyw, na którą przepis znajdziecie oczywiście na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Kotlet jest przepyszny, aromatyczna szynka i rozpływający ser. To poezja, hiszpańska poezja, którą możecie mieć, ale najpierw musicie to zrobić w domu.